Witam serdecznie, z tej strony Autokomis Osowa. Sprzedamy dzisiaj Skodę Rapid, auto z dwa tysiące dziewiętnastego roku, salon Polska, silnik jeden zero benzyna, jeden właściciel od nowości, serwisowane do końca. Auto ładnie utrzymane, nosi normalne ślady użytkowania. Fajnie wyposażona wersja, mamy duże radio z CarPlayem, cztery szyby elektryczne, multifunkcyjną kierownicę, automatyczne światła, lusterka elektryczne podgrzewane. Przebieg sto pięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów przebiegu mamy. Mamy tutaj radar zderzeniowy, tempomat aktywny, podgrzewane fotele, klimatyzacja, parktroniki. Tutaj plamka do wyczyszczenia, to się tam ogarnie. Foteliki ładne, zadbane, nic nie jest powycierane. Wybieranie głosowe. Samochód sprzedawany na fakturę V A T. Pełna faktura V A T. Zapraszam Autokomis Osowa, Sopocka dziewiętnaście. Sprzedajemy z pisemną roczną gwarancją techniczną w cenie samochodu. Możliwość pozostawienia swojego auta w rozliczeniu. Zapraszam.